Zapraszam na kupony i analizy.
Partnerami kanału Ograć Bukmachera został Betcris, a także niezmiennie jest Forbet Zakłady Bukmacherskie. Także mamy nowego partnera kanału. A teraz przejdźmy do jednych z nowych promocji właśnie w Betcris. Jeżeli nie macie konta w Betcris, mamy dla Was cashback do 500 zł na start. Macie tutaj wszystko opisane. Wystarczy się zarejestrować, zaznaczyć zgody marketingowe i przy pierwszej wpłacie i zagranym kuponie do 500 zł macie zwrot stawki. Oczywiście, no niestety w formie bonusowej. Musicie je potem obrócić 3 razy po kursach 1,80, 1,30, taki triple, czyli z trzech zdarzeń 1,30. Jeżeli to 3 razy obrócicie, macie zwrot. Jeżeli właśnie chcecie coś zagrać i myślicie, że coś może nie wejść, a chcecie dalej potem stawiać, to macie to jakby trochę bezpieczny zakład. Oczywiście potem macie tą możliwość do obrotu, tą kwotę 3 razy musicie ją obrócić, ale kto chce, może sobie skorzystać. Jeżeli nie macie konta, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem. Zachęcam, kto lubi grać, ale jeszcze nie skorzystał z promocji, może sobie skorzystać. To tyle w ramach tej promocji. Witam na kanale Ograć Bukmachera. No niestety wczoraj oba typy nie siadły, oba kupony, no bo typ 1 wszedł z kartkami, Francja dała ciała, bo tylko prowadzili do 80 bodajże drugiej minuty i zrobili 1-1, a Brazylia wygrała tylko 1-0, aby kupon siadł, jakby wygrali 2-0. No trudno, tak bywa. Jak zwykle proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału, to pomaga rozwijać się kanałowi. Zapraszam na sobotę, niedzielę, wtedy są konkursy od Forbet o 50 zł. A jeżeli macie jakieś pytania, komentarze, oczywiście piszcie w komentarzach, na wszystkie odpowiem. Jeżeli nie macie konta w Forbet lub Betcris, linki do rejestracji w komentarzach pod filmem, a my lecimy singlem i dublem dnia na dziś. Moim zdaniem mega pewniaki. Wyspy Owcze, Luksemburg. Ja idę tutaj w stronę Luksemburga. Mają dobrych zawodników w dobrych ligach europejskich, niemieckiej, rosyjskiej, austriackiej, włoskiej, także warto tu skorzystać na Luksemburg. A Wyspy Owcze no, reprezentują ligę, ale Islandii, a Islandia no to raczej jest nisza, słaba liga, bardzo słaba, nawet w europejskich pucharach nic nie znaczą. Takie moje zdanie, Luksemburg to bierze i pierwszy raz w historii wygrywa z Wyspami Owczymi. Po prostu Wyspy Owcze zatrzymali się w rozwoju, a Luksemburg idzie do przodu i moim zdaniem bardzo dobrze ich piłka się rozwija. Drugie spotkanie Włochy, Węgry. Ja idę tutaj na Włochów. W końcu muszą się przełamać, już lepiej grają rezerwami. Potrafili zrobić z Niemcami 1-1, także moim zdaniem tutaj powinni sobie poradzić ze słabymi Węgrami. No, Węgrzy na wyjeździe, no to słabo grają, moim zdaniem tutaj Włosi to biorą, w końcu odbudowują swoje morale. Mają lepszą ekipę, lepsze gwiazdy. I drugie spotkanie Litwa-Turcja. No, wspominałem tutaj o Luksemburgu.
Luksemburg pokonał Litwę 2-0, a Turcja tym bardziej powinna pokonać Litwę i ostatnio Turcja pokonała Wyspy Owcze aż 4-0 i właśnie czuję, że ta Turcja nie powinna być tak niska aż w trzeciej grupie Lidze Narodów. No, powinni być tak jak Polska w pierwszej, bo mają mocną, dobrą ekipę, tak Çalhanoğlu i nie tylko, super dobrych zawodników i moim zdaniem Turcja tutaj spokojnie wygrywa, jakieś nawet 3-4-0 moim zdaniem tutaj może być. Litwa to wiadomo, słabiak, który zawsze lubiła Polska grać w meczach towarzyskich i spuszczać im łomot. Tyle na dziś, życzę wam zieloności, miłego dnia i widzimy się jutro. Elo!